Cześć! W tym filmie pokażę, jak stworzyłem wizualizację krajów Europy, wykorzystując narzędzie Najmniejsza geometria ograniczająca.
Od razu na wstępie zaznaczę, że
Przy tej mapie nie chodziło mi o dogłębną analizę merytoryczną, a raczej o zabawę kompozycją i eksplorację programu. Chciałem przede wszystkim eksperymentować z formą
i wizualnym stylem mapy,
a niekoniecznie dostarczyć konkretne wnioski, które mogłyby posłużyć do dalszych analiz przestrzennych. Na początku miałem jednak inny Chciałem wizualizować budynki w Łodzi.
pomysł.
Eksperymentowałem z danymi, stylami, ale szybko zorientowałem się, że efekt nie jest do końca zadowalający. Czegoś mi brakowało
i kompozycja nie przemawiała do mnie wizualnie.
Zdecydowałem się więc porzucić ten pomysł i poszukać innej inspiracji. QGIS posiada kilka easter eggów, czyli takich ukrytych ciekawostek. Jednym z nich jest to, że gdy w polu Coordinates wpiszemy World, załadujemy mapę całego świata do QGISa. Tego właśnie triku postanowiłem użyć jako punktu wyjścia do dalszych eksperymentów. Dodatkowo dla lepszej jakości danych bazowych załadowałem sobie mapę świata, korzystając z danych Natural Earth. Następnie zaciągnąłem do QGISa warstwę punktową ze stolicami państw świata. Moim pierwszym pomysłem było stworzenie kompozycji mapowej z użyciem poligonów Woronoja lub triangulacji Delaunaya, bazując na punktach stolic. Wygenerowałem obie warstwy, eksperymentowałem ze stylami, ale i tym razem efekt artystyczny nie był dla mnie satysfakcjonujący.
Czułem, że to jeszcze nie to.
Ostatecznie zrezygnowałem z użycia warstwy punktowej ze stolicami miast. Wtedy przyszedł czas na eksperyment z narzędziem Bounding Box. Postanowiłem przetestować je na krajach europejskich. Założyłem sobie za cel stworzenie wizualizacji, gdzie każdy kraj Europy będzie reprezentowany przez swój bounding box, czyli najmniejszy prostokąt otaczający jego granice. Przy pierwszym użyciu narzędzia Najmniejsza geometria otaczająca z typem geometrii Bounding Box szybko zorientowałem się, że polecenie nie działa dokładnie tak, jakbym tego chciał. Problem polegał na tym, że do analizy zostały wzięte również tereny zamorskie państw, co zaburzało wizualnie kompozycję mapy Europy. Na przykład Bounding Box Francji obejmował nie tylko kontynentalną Francję, ale i jej posiadłości zamorskie, co rozciągało prostokąt na ogromny obszar. Nie chciałem brać tych terenów pod uwagę.
Moim pierwszym odruchem było ręczne usuwanie tych niechcianych fragmentów poligonów.
Jednak szybko zdałem sobie sprawę, że byłoby to pracochłonne i mało efektywne. Zacząłem więc szukać szybszego sposobu. Użyłem narzędzia rozbij wieloczęściowe na jednoczęściowe, czyli multipart to single part. Rozbicie poligonów na elementy spowodowało, że każdy kraj, również z terytoriami zamorskimi, został rozbity na pojedyncze poligony. Dzięki temu mogłem łatwo usunąć niechciane fragmenty zamorskie, pozostawiając tylko kontynentalne części Europy.
Po oczyszczeniu danych przystąpiłem do finalnego użycia narzędzia Najmniejsza geometria otaczająca. Tym razem już na oczyszczonej warstwie państw Europy. Uruchomiłem algorytm, wybierając jako typ geometrii Bounding Box i grupowanie po polu nazw krajów. To spowodowało, że dla każdego kraju został wygenerowany oddzielny Bounding Box, już bez uwzględniania terenów zamorskich. W ten sposób uzyskałem efekt końcowy wizualizacji, którą widzicie. Na mapie każdy kraj Europy jest reprezentowany jako prostokątny obrys. Kolory poligonów są wyraźne oraz nieco jaskrawe, dodając mapie abstrakcyjnego i artystycznego charakteru. Mam nadzieję, że ten film pokazał Wam trochę więcej o moim procesie twórczym, o tym, jak często mapa rodzi się z eksperymentów, prób i błędów i jak nawet proste narzędzia Q G I S, takie jak Bounding Box, mogą być wykorzystywane w kreatywny sposób do tworzenia interesujących wizualizacji. Dzięki za uwagę, cześć!